Zbliżamy się do końca wakacji. To dobry czas, żeby zastanowić się nad tym, jak skutecznie dbać o zdrowie psychiczne w środowisku pracy i szkoły. Zapraszam Cię na warsztat o tej tematyce, który odbędzie się na Zoomie trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej. Będziemy wspólnie zastanawiać się nad tym, czym ten dobrostan jest, jak o niego dbać i co skutecznie utrudnia nam osiąganie go w takich miejscach, które mają określoną strukturę, jak na przykład szkoła czy praca. Zapraszam serdecznie, Kamila Sitkowska, psycholog, trener i psychoterapeuta.